Dzień dobry Państwu, jest dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące piętnastym rok. Rozpoczynam drugie miodobranie w tym roku i w tym miesiącu. Pogoda, temperatura zewnętrzna minus dwanaście stopni, <laughs> plus dwanaście stopni Celsjusza. Jest pochmurno, zimno. Już od trzech dni pszczółki nie wylatują na zbiór. Postanawiam zrobić miodobranie silniejszych rodzin. Otwieramy dach ula. Zdejmujemy ocieplenia, jakie są, bo ja jestem zwolennikiem uli bardzo i dobrze izolowanych, w których to ulach pszczółki mają bardzo dobrze utrzymać swój mikroklimat. Teraz szukam odręcznych przyrządów. Nie mam duta pasiecznego, gdzieś mi zginęło, no ale trudno. Zrobię tą robotę, co mam zrobić nożykiem. I teraz jeszcze tu jest takie zabezpieczenie, to weźmiemy. O, ściereczkę do przykrycia rameczek. No i teraz będę próbował zdjąć korpus trzeci. Również zaznaczam Państwu, że ten ul jest przerobiony na tak zwane moje kopyto z ula Dadala. Uch, jest. Tak. Och, jaki ciężar. Będzie coś do robienia. Teraz szybko pszczółki za pomocą dymu spędzę w środek gniazda, a następnie przyłożę ul ścieracz, ściereczkami, bo zakładanie beleczek by mi długo zeszło. A gdy nagrywam film, to nie chcę, żeby ktoś patrzył, jak ja beleczki zakładam i on tracił na tym czas. O, jest jedna, jest druga ściereczka włożona. Teraz coś przyłożymy, żeby pszczółki tam się nie garnęły. Zakrywamy daszek i tu operacja jest zakończona. Teraz przystępuję do wyjmowania beleczek międzyramkowych. Nawet dobrze mi to idzie za pomocą noża. Moment, beleczki powyjmuję i będę otrzepywał na wylotek, mostek przedwylotkowy pszczółki. Już jest wyjęte. Pszczółki trzepuję, beleczki wkładam do ula i zaczynam. No jeszcze puszczę parę kłębów dymu, żeby te pszczółki zbytnio mną się nie interesowały. O, i podnoszę ramkę.
Z pszczółkami. O, jest bardzo ciężko. Jest ciasno, muszę pomalutku wyjmować, żeby te pszczółki nie masakrować. No teraz postaram się to pomalej zrobić. O, proszę popatrzeć. Chyba widać blask tego miodu. Jest zasklep. A tu jest jako ostatnia ramka, jeszcze niedopełniona, ale to w niczym nie przeszkadza. To jest trzecia kondygnacja, a ponadto już może trzy, może cztery dni nie było <clears throat> żadnego wziątku. To pszczoły w ulu trwają na kroku. I teraz wkładam rameczki do transportówki. O, niech żyje szczęście. Duto pasieczne się odnalazło. Też przypominam Państwu, że w, w tym roku brałem z tego ula już miód. To jest teraz drugie miodobranie. Pierwsze nagranie też mi nie wyszło. Kamera mi przestała nagrywać. Tam tego filmu nie całego, częściowego nie wpuszczał. Proszę popatrzeć, za sklepy, za sklepy. Och, obsiadło jeszcze coś pszczółek, to tu dołożymy. Za każdym włożeniem ramki do transportówki, transportówkę trzeba zamykać, ponieważ żeby nie narażać na rabunki. O, odczepuję pszczółki, wstrząsam mocnym uderzeniem w ramkę i proszę popatrzeć. Tak wygląda. O, nawet komórki, nawet komórki trutowe są zalane. Widzę w komórkach, że to ten miód jest bardzo czarny. Po prostu tak można to określić. Yy, tu jest spadź iglasta z, pomieszana z miodem rzepakowym, tak można określić. Tak. I obok pasieki jest gniazdo kosów. Postaramy się go Państwu zaprezentować. Jak mama przyszła, siedzi na tym pniu, obserwuje nas i stara się karmić młode dzieciątka. Coś im tam daje. One łapczywie to biorą. No i teraz się już nie wychylają. O, proszę popatrzeć. I teraz wstrząsamy. O. I rameczka jest czysta. Bez szczególnych zabiegów. Ale żeby tak operować wstrząsaniem, też trzeba mieć jakąś praktykę. Ja nie stosuję żadnych przegonek.
Mam za ciasne ule, żebym się z przegonkami bawił. Czy to nie frajda? Tak traktować pszczoły? O, i znów następna rameczka. Proszę popatrzeć, jak to wszystko wygląda. O. I otrząsamy. Wkładamy do transportówki. O. I następna rameczka. Proszę popatrzeć. O. Proszę popatrzeć. Zasklep. Proszę popatrzeć, jaki czarny miód, bo tu jest odsklepiony. O, proszę. A bok, żeby nie prowokować pszczółek. No i teraz przykładamy ramki do transportówki. Patrzeć. Tak pracują bardzo mocne rodziny w mojej pasiece. To jest drugie miodobranie. Szkoda, że miałem skoszonych rodzin osłabionych dużo bezmocną warozę. Gdybym miał tak jak tamtego roku mocno, to bym był duży sukces z tej hodowli. Proszę popatrzeć. Proszę. Ja. Że te ptaszynki tam jeszcze żyją, to jest cud. Na tyle kotków, co tu grasuje. Muszą się dobrze kamuflować. Proszę popatrzeć. Proszę popatrzeć. Och, tak. Wracać muszę nogą potrzymać. A proszę popatrzeć. Proszę popatrzeć. Tak to wygląda. Film może ciemny wyjdzie. Trudno. Jest bardzo pochmurno. A proszę popatrzeć. Proszę popatrzeć. Te pszczółki można odczepać, żeby nie zawodzić je do pracowni. O, tu też proszę popatrzeć. Strząsamy uderzeniem, pszczółki odlatują. I tu jest. O, jest dobrze. O. Proszę popatrzeć. Tu są komórki trutowe. Jaki czarny miód. To jest spadź jodłowa. Tak ciemny. To może nie jak ja, ale fest ciemny. O. Tak. I wkładamy.
O, i teraz proszę. Nie są zasklepione, ale już mówiłem, że to nie muszą być zasklepione, bo to jest trzecia kondygnacja, to tylko idzie miód dojrzały. I tą operacją nakrywanie transportówki ściereczką kończymy to wydanie programu.